Witam. W tym filmie pokażę Wam, jak zmienić język dla swojego Vinted na aplikacji Android. No więc, żeby zacząć, musimy kliknąć w aplikację Vinted, tak żeby nam się uruchomiła. Jeżeli macie Vinted w innym języku i chcecie zmienić go na polski, po prostu klikajcie w ikony i paski, które ja w tym momencie będę zaznaczał. Więc Vinted startuje w ten sposób. Klikamy w profil, następnie musimy sobie trochę przewinąć. Tutaj jest ikona z takim trybikiem, więc klikamy na niego. Następnie język to jest ikona takiej sfery, no to wygląda jak kula ziemska powiedzmy, więc klikamy w to. I tutaj widzimy wszystkie języki i wybieramy, który chcemy używać. Jest polski i angielski, więc ja wybieram polski, klikam zapisz i takim sposobem zmieniliśmy język na polski. I to wszystko, dzięki za oglądanie, zostawcie nam suba, lajka i słyszymy się w następnym filmiku.